Robert Stępowski, witam wszystkich sympatyków marketingu terytorialnego, czy też marketingu miejsc, no a także mam nadzieję serwisu w w w kropka marketing miejsca kropka com kropka p l. Po co nagrywam to wideo? Nagrywam to wideo z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby serdecznie Państwa wszystkich przeprosić. Wiem, że początek roku nie był okresem, kiedy informacji w serwisie marketing miejsca kropka com kropka p l pojawiło się bardzo dużo. Wręcz przeciwnie, były tygodnie, kiedy nie pojawiały się w ogóle. Ale już śpieszę z wytłumaczeniem, dlaczego tak się działo. Działo się tak z dwóch powodów. Po pierwsze, przeprowadzaliśmy lekką modernizację serwisu, którą mam nadzieję, że z czasem Państwo dostrzeżecie. Pojawiły się dwa nowe działy, które chcemy właśnie dzięki Państwu rozbudowywać. Jeden dział poświęciliśmy ciekawym, inspirującym przykładom, case'om z obszaru marketingu i P R-u. Oczywiście mówię tutaj o bardziej komercyjnych przykładach, niekoniecznie samorządowych, bo to oczywiście publikujemy na górze głównej strony z podziałem na poszczególne województwa. Drugi dział to inwestycje samorządowe. Ponieważ chcemy cały czas wszystkim tłumaczyć, że marketing to jednak nie jest tylko promocja. Bez tych inwestycji, bez myślenia o marce jako spójnym organizmie całego miasta, również o tych elementach z obszaru inwestycyjnego, na które trafia najwięcej pieniędzy, sama promocja niestety nie zbuduje marki. Dlatego znajdziecie również Państwo na dole serwisu teraz właśnie nowy dział poświęcony inwestycjom, oczywiście tym największym inwestycjom samorządowym. To dwa elementy, które pojawiły się w serwisie. Mam nadzieję, że niebawem pojawi się jeszcze trzeci, również interesujący, no ale o tym na razie nie będę mówił, ponieważ go zwyczajnie jeszcze nie ma. Drugi powód, dla którego informacji w serwisie marketing miejsca kropka com kropka p l pojawiało się w ostatnich tygodniach tak niewiele, jest taki, że po prostu brakło mi troszeczkę czasu. Zająłem się nowym projektem wydawniczym w Rawie Mazowieckiej. Państwo wiecie, pochodzę z Rawy Mazowieckiej, aktualnie nie mieszkam w tym mieście, ale chętnie do niego wracam i zacząłem wydawać tam bezpłatną gazetę kocham rawę kropka p l Ekstra. Jest to gazeta, która oczywiście zajmuje się tematyką typowo lokalną, tym co dzieje się w Rawie Mazowieckiej i powiecie rawskim. Tutaj mam kilka dosłownie numerów. Tych numerów ukazało się dotychczas sześć, jest to dwutygodnik. I co jest ciekawe w tej gazecie, ta gazeta jest dystrybuowana bezpośrednio do mieszkańców Rawy Mazowieckiej, czyli nie tylko leży w sklepach, chociaż również, ale trafia do większości skrzynek pocztowych, większości mieszkańców Rawy Mazowieckiej.
No, niestety zorganizowanie całej logistyki, a także przygotowanie gazety zajmuje troszeczkę czasu. No i to spowodowało, że tych informacji poświęconych marketingowi terytorialnemu było troszeczkę mniej. Mam nadzieję, że teraz to się wszystko poukłada. Serdecznie zapraszam na w w w kropka marketing miejsca kropka com kropka p l. Serdecznie wszystkich zapraszam do współpracy, do przysyłania informacji, do informowania nas o tym, co dzieje się u Państwa w mieście, u Państwa w agencji, również z tych dwóch nowych obszarów, czyli inwestycji samorządowych, a także ciekawych, inspirujących case'ów z obszaru marketingu i P R-u. No i cóż, mam nadzieję, że będziemy często spotykać się w różnych miejscach w kraju, a przede wszystkim w serwisie marketing miejsca kropka com kropka p l. Zapraszam również Państwa na mojego bloga w w w kropka treść jest najważniejsza kropka p l. To blog poświęcony przede wszystkim temu, co dzieje się w mediach, no a ostatnio chyba przede wszystkim w prasie. Serdecznie polecam, serdecznie zapraszam, serdecznie dziękuję i serdecznie przepraszam za to, co złego. Robert Stępowski, marketing miejsca kropka com kropka p l. W tym roku będziemy kończyć swoje pięciolecie istnienia. Mam nadzieję, że do dziesięciolecia również uda nam się być z Państwem i informować o tym, co dzieje się w marketingu miejsc, w marketingu terytorialnym w naszym kraju. Pozdrawiam i do spotkania na marketing miejsca kropka com kropka p l.